Cześć, witam Was serdecznie z Kuźnic. Popatrzcie, jak to jest pięknie. Więc tak, rzeki szum, ptaków śpiew. Jak sobie wstaniesz rano, to będziesz to miał. I te ptaki będą śpiewać tylko dla Ciebie. I ten szum rzek będzie tylko dla Ciebie. Chciałem się z Wami tutaj tak podzielić moimi przemyśleniami. Wczoraj wieczorem tak idąc spać, zacząłem myśleć, co to znaczy panować w moim życiu. Wiecie, przyszła mi taka myśl, panować to znaczy planować. I takie zrozumienie przyszło do mojego życia, że kiedy planujesz swoje życie, to panujesz nad swoim życiem. A jeszcze bardziej panujesz nad swoim życiem, kiedy realizujesz te plany. I do tego chcę Cię dziś zachęcić. Człowiek jest stworzony z ducha, z duszy i z ciała. Więc zaplanowałem dzisiaj, że pobudka piąta rano i zadbam o swoje ciało, troszeczkę pobiegam. W pięknym miejscu, którym jest tutaj Zakopane. Dobiegłem do Kuźnic i ku memu zaskoczeniu zostałem obudzony od trzeciej nad ranem. Obudził mnie Duch Święty. Wiecie, i przyszło mi takie fajne zrozumienie, że jeżeli chcesz panować też nad swoim życiem, to musisz znać granice swojego autorytetu. I tak zostałem oświecony, że granicami mojego autorytetu jest moja rodzina, moja żona, moje dzieci. Obudziłem Elę, mówię: Ela, podzieliłem się z nią i zaczęliśmy się modlić i zaczęliśmy ogłaszać życie i królestwo Boże nad naszą rodziną. I postanowiliśmy, że będziemy budować taki wspólny ołtarz. Ołtarz modlitwy, ołtarz relacji, ołtarz, przy którym będziemy mogli się spotkać i uwielbić Boga przez nasze życie i w naszym życiu. I chciałbym Cię też zachęcić, jeżeli jesteś mężczyzną, to bądź mężem tej jednej żony. Jeżeli jesteś ojcem, to bądź ojcem dla tych dzieci. To jest Twój autorytet i chcę Ci powiedzieć, że Bóg dał Ci panowanie w miejscu Twojego autorytetu. Jeżeli Twoje dzieci są chore, to ogłaszaj uzdrowienie nad tymi dziećmi. Jeżeli Twoja żona źle się ma, to ogłaszaj uzdrowienie nad Twoją żoną. A przede wszystkim dbaj o swoje serducho. To fizyczne, to też w duszy i to też w duchu. Bo serce sprawia, że żyjemy. I chcę się też podzielić dla tych wszystkich, którzy są duchowi, bo ja jestem człowiekiem duchowym.
Kiedy tu biegłem, medytowałem takie słowo z Ezechiela trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć. I dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego życia. A odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce mięsiste. Serce z ciała. I wiecie, i tak biegłem i, i zastanawiałem się nad tym słowem. W pewnym momencie Bóg zabrał z mojego życia to serce kamienne. I jeżeli chcesz wiedzieć, czym jest to serce kamienne, to przeczytaj sobie Ezechiela. We wcześniejszych wersetach jest napisane. Serce kamienne to jest takie, które jest zabrudzone bożkami. Takie, które tym bożkom oddaje cześć i chwałę. Słowo Boże jest bardzo jasne. Bóg jest Bogiem zazdrosnym i nie pozwoli z siebie szydzić. I On każdego z nas prowadzi do miejsca oczyszczenia i chce wyciągnąć z naszego życia to serce kamienne. Serce, które oddaje cześć bożkom, które oddaje cześć komu innemu niż Bogu żywemu. Moim Panem i Królem jest Jezus Chrystus. I On sprawił, że mam nowe serce i nowego ducha. I to nowe serce, ono mnie zachęca do tego, żeby ten autorytet, który Jezus Chrystus przez swoją ofiarę roztoczył na moje życie, żeby ten autorytet rozlewał się na moją żonę i na moje dzieci, na mój dom i na moich sąsiadów. Ale po kolei. Pierwsze zdobywamy miejsce, w którym Bóg dał nam autorytet. Chcę cię zachęcić do tego, jeżeli jesteś, masz nowe serce i nowego ducha. Roztaczaj i sprawuj władzę w autorytecie, w swojej rodzinie, tam gdzie Bóg dał ci autorytet. Bądź przykładem i bierz przykład z Jezusa Chrystusa. Do tego chcę cię zachęcić. A jeżeli nie masz nowego serca i nowego ducha, bardzo prosta sprawa. Wystarczy, że uznasz, że jesteś grzesznikiem. Wystarczy, że uznasz, że do tego momentu swoje życie prowadziłeś tak, jak chciałeś, tak, jak chciałaś. Po swojemu. Że twoim Panem było twoje ja. Że wystarczy, że uznasz, że w twoim życiu klękałeś przed różnymi figurami. Może to jest bałwochwalstwo, może to jest chciwość, może to są inne rzeczy. Nieważne. Zobacz, że twoje serce jest brudne i pozwól, żeby Bóg włożył swoją rękę i wyciągnął to kamieniste serce i żeby włożył ci nowe serce, które przynosi życie dla ciebie i dla twoich najbliższych. Jeżeli tak jest, to przyznaj się do, swo- do swojego grzesznego życia i poproś, żeby Jezus wszedł, żeby On wszedł ze swoim ciałem do twojego serca, żeby Jego ciało i Jego serce stało się twoim sercem. Poproś Go, zawierz Mu swoje życie. Jeżeli nigdy tego nie robiłeś, to powtarzaj za mną. Panie Jezu, ja uznaję, że jestem grzesznikiem. Uznaję, że żyłem po swojemu, że żyłem tak, jak wychował mnie świat.
Ja dzisiaj chcę oddać Ci moje serce kamienne, abyś Ty je wziął. Jezu, ja wierzę, że dwa tysiące lat temu Ty wziąłeś to serce i na krzyżu razem z Tobą to moje kamienne serce umarło. Ty zmartwychwstałeś i Ty żyjesz. I Ty przyszedłeś z nowym sercem, nowym sercem, które jest pełne miłości, jest ciche i pokorne. I proszę Cię, żeby to serce zajaśniało w moim życiu. Zapraszam Cię do mojego serca, zapraszam Cię do mojego życia. Zapraszam Cię do mojego małżeństwa, zapraszam Cię do mojej rodziny. Zapraszam Cię do mojego ciała, do mojej duszy i do mojego ducha. Maranata. Prawie upadłem, ale szybko powstałem, no i biegnę dalej. <laughs>